W górach na południu Norwegii Björn i Sven Arne wyciągnęli z zaspy ciężarówkę.
No, the truck is back on the road.
Wróciła na jezdnię. Kierowca mógłby wieźć materiały budowlane dalej, ale jest problem.
The road is so wide and it's a lot of snow.
Droga jest wąska i zaśnieżona. Björn nie zostawi kierowcy, dopóki się nie upewni, że to bezpieczne. Wezwał więc pług, żeby odśnieżył przejazd.
Now the tractor is taking away the snow.
Traktorem zgarnął śnieg.
Bare håper han brøyter såpass.
Oby to wystarczyło. Jazda w takim śniegu to nic fajnego. Odśnieżanie zajmie pół godziny. Björn i Sven Arne czekają, aż kierowca będzie mógł bezpiecznie odjechać.
So hopefully the truck can
Mam nadzieję, że wjedzie na szczyt i dostarczy ładunek.
to deliver his stuff.
Da gjør jeg forsøk, jeg.
Spróbuję. Śmiało.
We want to stay and see that he managed all the way to the top before we go back home.
Poczekamy, aż wjedzie na górę. Dopiero wtedy wrócimy.
It's very difficult because he's not so very heavy, so it's very easy to spin.
Będzie mu trudno, bo ciężarówka jest lekka i łatwo się ślizga.
If he stops,
Jeśli zatrzyma się na podjeździe, trzeba będzie szybko ruszyć na pomoc.
we have to help him quickly.
Björn i Sven Arne uważnie śledzą blask świateł.
Der bare stopp.
Zatrzymał się.
Ja, nå er jeg midt oppi svingen.
Jest na środku zakrętu.
See him going, and suddenly he stopped for one reason.
Jechał i nagle stanął. Kierowca próbuje ponownie. Daje sygnał, że się udało.
Yes! Gikk fint, da.
Dał radę.
He's managed to get back to drive to the top.
Udało mu się wjechać na szczyt.
Nei, men da får vi hjem.
Wracajmy do domu. Nie ma na co czekać.
Yes!
Finally, he said, and we can go back home waiting for a new job.
Możemy wracać i czekać na następne zlecenie.
Ha det!